Witam moi drodzy, Ania Walaszczyk, Powertex Polska. Dziś chciałabym Wam zaprezentować produkt Powerwax. Jest to wosk na bazie wody, który możemy również zabezpieczać swoje prace, ale jednocześnie wykorzystywać go do stylizacji. Jest to jakby pewna alternatywa, inny sposób wykończenia pracy niż przy użyciu pigmentu łączonego z lakierem czy też bisterem. Tak? To zupełnie inaczej pracujemy tym medium, daje on inne efekty. Jedni go pokochają, inni w ogóle nie poczują, że tak powiem, tego rodzaju wykańczania pracy, ale dobrze jest poszukiwać i, i doświadczać nowych możliwości i rozwiązań. Produkt Powerwax możecie łączyć z wszelkimi produktami, czyli możecie łączyć go zarówno z pigmentami sypkimi i tak też dzisiaj zaprezentuję Wam sposób wykończenia pracy, którą tworzyłam wcześniej, tworząc pastę pękającą, ale równie dobrze sprawdzi się w połączeniu z farbami, bisterami. Wszystko zależy od tego, jaki efekt chcemy uzyskać. Jest jedna ważna zasada. <clears throat> Jeżeli wykańczacie pracę i najpierw użyjecie na przykład pigmentu łączonego z lakierem, czy też farby i zdecydujecie się na wykorzystanie Powerwaxa, w tym momencie nie możecie wrócić, tak? Czyli już każdy element naszej pracy, każdy produkt musimy połączyć z Powerwaxem. Inaczej on nie będzie miał tej przyczepności. Jest taka zasada, czy, że możemy lakier stosować pod wosk, również przy wykańczaniu mebli. Natomiast nie dajemy lakieru na wosk, tak? To jest jakby medium blokujące i on nam się tutaj już nie połączy. Zapraszam Was zatem do prezentacji wykańczania powierzchni Powerwaxem. Przystąpmy zatem do stylizacji. Użyjemy w tym momencie wosku naszego Powerwaxa razem z pigmentami. Pamiętajcie, że do wosku możecie dodawać różne inne materiały typu farba, bister. Tu już dowolnie możecie sobie działać. Jeżeli dodamy mniej więcej pięćdziesiąt na pięćdziesiąt wosk plus barwnik czy farba, wtedy ten kolor będzie intensywny, mocno kryjący. Jeżeli będziemy schodzić z z danego preparatu, którym będziemy zabarwiać wosk, wtedy będziemy uzyskiwać bardziej transparentny, transparentny efekt. Ja wykorzystam sobie dzisiaj pigmenty turkusowe, zielony, niebieski i biały. W środek sobie wprowadzę turkus i zobaczymy, jak całość będzie wyglądać. Czyli najpierw mamy wosk i do niego będę dodawała sobie pigment. Taki wosk możecie wprowadzać pędzlem, możecie wprowadzać gąbką, pan, palcem. Z tego względu, że jest to wosk na bazie wody, narzędzia możecie później myć również. Ja sobie użyję palca, z tego względu, że ciężko byłoby mi tu szpachelką operować. I chodzi mi w tym momencie o to, aby ten wosk dostał się w nasze pęknięcia. W tym miejscu zależało mi na tym, aby wosk wniknął w spęknięcia, tak? Teraz sobie spróbuję ten nadmiar wosku zetrzeć. Najpierw możemy posłużyć się samą, samą ściereczką, natomiast jeżeli on już zaczyna nam wiązać, wtedy wracacie do wosku przezroczystego, nabieracie go na szmatkę i tym oto woskiem ten nadmiar e, ściągać do momentu, aż będziecie zadowoleni z efektu. Przejdę do koloru niebieskiego. Możecie go też nakładać w ten oto sposób.
Tu nakładam go dosyć grubo, bo chciałabym, żeby ten niebieski kolor był takim dominującym tutaj intensywną barwą. Fakt, że wtedy, jeżeli warstwa jego jest dosyć gruba, gubicie też spękania. Ale wszystko już zależy jak gdyby od Waszej preferencji tu co do koloru i wykończenia. Na górze wrócę również do zielonego, ale połączę go jeszcze z bielą. W tej części pracuję bardziej nad transparentnością tego koloru, czyli nałożyłam go, a teraz delikatnie samym woskiem bezbarwnym ściągam nadmiar. Ja lubię również nałożyć ten wosk, a później go zdrapywać, dochodząc do warstw, które są pod spodem. On już twardnieje, dlatego schodzi takimi płatami.
Taką powierzchnię pozostawiamy do utwardzenia, a następnie możemy przepolerować bawełnianą szmatką. Wtedy dostaniemy też taki satynowy efekt wykończenia. Dziękuję Wam za uwagę i zachęcam do eksperymentowania z woskiem. Pozdrawiam Was, Ania.